No, będzie pan miał proces, bo nie miałam żadnych kontaktów, panie premierze, i proszę mi trzaskać drzwiami, bo to jest poniżej krytyki.
Pani mało rozumie i to jest główny problem tej konferencji.
Ale wystarczy tylko powiedzieć goodbye. To chodziło tylko o zwykłe goodbye.
Jeżeli państwo pozwolicie, nie, szanowni państwo.
Pani się czaiła przed wejściem do toalety.
Pani jest głupia, czy pani po prostu tak mówi tylko?
Ale ja nie nazywam się Chodownik, tylko Justyna Dobrosz-Oracz i nie życzę sobie, żeby pan tak do mnie mówił.
Jest w historii każdej osoby taki moment, w którym musi ona spojrzeć w lustro i odpowiedzieć sobie na fundamentalne pytanie. Czym się stałaś? Przez dekady polskie dziennikarstwo, mimo swoich grzechów i ułomności, karmiło się mitem o własnej misji. Było psem gończym pilnującym władzy, czwartą władzą, solą tej ziemi. Ta wielka, heroiczna narracja pęka dziś jednak w szwach, a zza fasady wzniosłych ideałów wyłania się obraz cynizmu, aktywizmu i autoparodii. A jeśli mielibyśmy wskazać jedną postać, która jak w soczewce skupia wszystkie choroby trawiące tę profesję, jej awatara i najjaskrawszy produkt, musiałaby to być Justyna Dobrosz-Oracz. Dla jednych jest ostatnim bastionem odwagi, bezkompromisową reporterką, która nie kłania się politykom, dla drugich uosobieniem upadku standardów, agresywnym propagandystą z mikrofonem, którego metody są gwałtem na logice i przyzwoitości. Prawda jest jednak znacznie gorsza. Historia Justyny Dobrosz-Oracz to nie opowieść o dobrej lub złej dziennikarce. To opowieść o śmierci dziennikarstwa jako takiego. To gorzka lekcja o tym, jak walka o szlachetne cele może prowadzić do zdrady wszystkiego, co w tej walce miało być bronione. Kto więc jest prawdziwym beneficjentem tego spektaklu? I czy na tej wojnie informacyjnej ktokolwiek jeszcze pamięta, o co tak naprawdę walczy? Aby zrozumieć jej fenomen, trzeba cofnąć się do czasów, które dzisiejszym odbiorcom mediów mogą wydawać się prehistorią. Do epoki, w której debata publiczna, choć ostra, toczyła się według jakichkolwiek reguł. Justyna Dobrosz-Oracz, startująca w TVP na początku lat 2000, była produktem tamtego systemu. Wychowana w politycznym domu, nasiąknięta atmosferą Sejmu od dziecka, wydawała się idealną kandydatką na profesjonalistkę. Prowadziła programy, zadawała pytania w studiu, była częścią medialnego establishmentu, który z perspektywy czasu jawi się niemal jako oaza spokoju. Była dociekliwa, ale mieściła się w kanonie. Prawdziwy przełom, a raczej pęknięcie nastąpiło w 2016 roku. Polityczne trzęsienie ziemi, jakim było przejęcie mediów publicznych przez Prawo i Sprawiedliwość, stworzyło nową rzeczywistość. Rzeczywistość wojny totalnej. Zwolnienie z TVP stało się dla Dobrosz-Oracz momentem definiującym. Z dziennikarki stała się symbolem i męczennicą wolnych mediów.
Przechodząc do Gazety Wyborczej, trafiła prosto na pierwszą linię frontu do okopów medialnej wojny, która miała na zawsze zmienić jej styl. To tam narodziła się metoda, którą znamy dzisiaj.
Czy pan by chciał ustawowo zakazać seksu dla przyjemności?
Czy pani jest głupia, czy pani po prostu tak mówi tylko?
Proszę mnie nie obrażać, no.
Nie, to niech pani mnie nie obraża.
To pan oplecie takie głupoty publicznie, panie ministrze, to trzeba brać za to odpowiedzialność później.
Do widzenia.
Panie ministrze, przeprosi pan?
Oczywiście. Proszę pani, proszę mnie przeprosić, że pani mnie atakuje na korytarzu, dobrze?
Ja wiem, że jest pan, ale za co? Ja pana nie atakuję, ja panu zadaję pytania, to pan mnie obraził.
Zapraszamy do nas.
Słyszałam, że pan mówił o mnie w trakcie debaty, ja wcale...
O kim, o kim?
O, pan mówi, że biega za panią dziennikarka gazety, jak ja w ogóle z panem nie rozmawiałam. Dlaczego pan tak mówił?
A skąd pani wie, że ja o pani mówię?
No bo tak wszyscy mi donieśli.
To jest jedyna jest tylko pani dziennikarką Gazety Wyborczej, tak?
Tak, jedyna dziennikarką Gazety Wyborczej.
A to ja nie wiedziałem, że to pani. O, a co pani chce wiedzieć?
No chciałabym wiedzieć, po co pan mówi takie rzeczy, jak ja z pana wczoraj nawet nie widziałam, nie rozmawiałam z panem.
Ja wiem, wie pani, ale rozmawiała pani z moimi ludźmi chyba, tak?
Nie, też nie, też nie, panie ministrze, też nie.
Tak, słyszałem. Ale tak lubi pani biegać za ludźmi po schodach?
Tak, no to się ćwiczy, tak, pośladki i tak dalej.
Tak? Taką ma pani, a pięknie.
No, dobre to jest.
Pięknie, dobra.
Celem stała się egzekucja. Nie chodziło już o to, by czegoś się dowiedzieć, ale o to, by sprowokować, przyłapać na przejęzyczeniu, ośmieszyć i dostarczyć swojemu obozowi amunicji w niekończącej się plemiennej nawalance. To był skuteczny, ale toksyczny model, który zatruwał debatę publiczną kropla po kropli. Największym testem dla niej i dla całego środowiska medialnego miał być jednak jej powrót do telewizji polskiej w 2024 roku. Nowa koalicja rządząca, która szła do władzy z hasłami o odbudowie mediów publicznych, przywróceniu standardów i zakończeniu wojny polsko-polskiej, postanowiła uczynić z niej jedną ze swoich twarzy.
Od jutra wiadomości będą Państwu prezentowały fotografię świata i dnia z wszystkim, co przyniesie. Fotografię, a nie obraz, bo to nie jest to samo. Obraz w tych studiach malowano przez 8 lat, wyłącznie starannie dobranymi barwami. I zapewniam Państwa, że to się właśnie kończy. Zamiast propagandowej zupy chcę Państwu zaproponować czystą wodę. Nie dlatego, że jest szlachetna, ale dlatego, że nie niesie żadnych nachalnych smaków. I obiecuję Państwu, że to się właśnie od teraz zaczyna.
Obiecywano uzdrowienie, a sprowadzono ikonę medialnej partyzantki. To tak, jakby próbować gasić pożar benzyną. Zamiast nowej jakości widzowie otrzymali ten sam znajomy spektakl, tyle że z odwróconymi rolami. Groteskowym symbolem tej hipokryzji stała się debata przed wyborami do Europarlamentu, którą współprowadziła. Dziennikarki, które przez lata słusznie krytykowały propagandowe metody TVP PiS, pytania z tezą, stronniczość, ataki na opozycję, same zastosowały dokładnie ten sam arsenał. Pytania były formułowane tak, by pogrążyć jedną stronę, a pomóc drugiej.
Wiadomo, że brukselska polityka rozgrywa się w kuluarach.
To prawda, tyle że tam królują języki obce, zwłaszcza angielski.
At the end of this debate you can say your goodbye message in English.
We give you a chance to impress your voters. Anybody?
Yes, of course. We would like to ask you for votes. Of course, European Union is our common responsibility.
To by miało być tylko krótkie pożegnanie, no ale rozumiem, że całe przesłanie żołnia jest bardzo ważne.
Każdy z Państwa
Tych popisów w języku angielskim, czy jesteśmy w Polsce?
Przetłumaczmy i Jesteśmy w Polsce, ale nie wiem, czy pan wie, w Brukseli są dwa języki obowiązujące, język angielski i francuski.
A polski można olać.
Jak dostanie się pan do parlamentu, to będzie musiał pan mieć na to wpływ, dyskutując w kuluarach.
Pani redaktor, ja muszę powiedzieć,
Ale wystarczy tylko powiedzieć goodbye.
więc ja też się zgłoszę, jeżeli państwo pozwolicie.
To chodziło tylko o zwykłe goodbye.
Nie, szanowni państwo.
To my się pożegnamy. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Żegnamy się po polsku.
Polskę, flagę i rozejdziemy się.
Tak. Rzeczywiście bardzo, bardzo Państwu dziękujemy. To była debata. Widzą Państwo, jak gorąco wokół Unii Europejskiej, języków obcych zwłaszcza.
Może powitania w tej Brukseli wyjdą lepiej.
Thank you and goodbye.
To była kwintesencja mentalności Kalego w najczystszej postaci. Powrót Dobrosz-Oracz nie był symbolem odnowy, lecz triumfalnego odwetu. Był sygnałem wysłanym w świat. Teraz my rządzimy i będziemy robić to samo, tylko z uśmiechem na ustach i w obronie demokracji. Jej styl najlepiej widać na konkretnych, ikonicznych już przykładach. Konfrontacja ze Sławomirem Mentzenem to podręcznikowy przykład tego, czym stały się media. Przez kilkanaście minut uporczywie wracała do przekręcenia wypowiedzi sprzed lat, ignorując próby rozmowy o teraźniejszości.
Pan chce utrzymać armię, likwidując podatki.
Czy możemy prosić o mądrzejsze pytania?
No, a co jest, przepraszam, a co jest w tym głupiego? Że no,
Ponieważ nigdy, proszę pani redaktor, nie powiedziałem, że chcę zlikwidować wszystkie podatki.
powiedział pan w piątce Mentzena, no cytuję panu, prosiłam 3 razy, żeby pan się wypowiedział, czy to było głupie, czyli głupio pan mówił w 2019 roku, dobrze rozumiem?
To jest coś, co... Proszę o poważniejsze pytania. Pani mało rozumie i to jest główny problem tej konferencji.
No dobrze,
Dla jej zwolenników i widzów spragnionych krwi był to triumf. Oto bezkompromisowa dziennikarka grilluje cynicznego polityka. Dostali to, czego chcieli. Igrzyska. Nie miało znaczenia, że dyskusja była jałowa, że nie przybliżyła widzów ani o milimetr do zrozumienia programu Konfederacji. Liczyła się narracja. Narracja, w której polityk został zagoniony do narożnika i upokorzony. Prawda? A kogo obchodzi prawda? W tej grze nie chodzi o informacje, ale o emocjonalne zwycięstwo nad wrogiem.
A przeszkadza panu przeszłość Karola Nawrockiego? Czy szokuje pana to, co wychodzi na jaw?
Proszę pani, mnie bardziej chyba nawet przeszkadza pani teraźniejszość niż czyjakolwiek przeszłość.
Moja?
Co najciekawsze, styl Dobrosz-Oracz doprowadził do rzadkiego w Polsce zjawiska, zjednoczył polityków z niemal wszystkich stron sceny politycznej. Wszyscy w starciu z nią reagują podobnie, ironią, kpiną lub otwartą irytacją.
Dzień dobry. Panie premierze, czy pan był przesłuchiwany w prokuraturze w sprawie kampanii Stop Russia War?
Dzień dobry.
Był pan przesłuchiwany czy nie? Jest to postępowanie, czy to jest nieprawda?
A co pani powie o swoich kontaktach z panem Rubcowem?
No, będzie pan miał proces, bo nie miałam żadnych kontaktów, panie premierze, i proszę nie trzaskać drzwiami, bo to jest poniżej krytyki. Panie premierze, wzywam pana do przeprosin za te oszczercze sugestie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Nie miałam kontaktów żadnych z panem Rubcowem, jest sprawa w prokuraturze. Złożyłam doniesienie z Patrykiem Michalskim i bardzo proszę, żeby mnie pan za to przeprosił, bo były premier, który na podstawie fejków, ale nie, no nie,
Bardzo się cieszę. Panie redaktor, każdy ma prawo pytać. Należy zawsze dopytywać, ponieważ pani Chodownik chyba się nazywała.
ale na podstawie fejków ja nie miałam ani z panią Chodownik, ani z panem Rubcowem żadnego kontaktu.
Chyba pani Chodownik się nazywała. Taka pani redaktor, co do
Przeprosi pan? Tłumaczę panu. Przeprosi pan?
której naprawdę są bardzo poważne podejrzenia.
Ale ja nie nazywam się Chodownik, tylko Justyna Dobrosz-Oracz i nie życzę sobie, żeby pan tak do mnie mówił.
I każdy ma prawo zadawać pytania. Trzeba naprawdę zadawać pytania, pani redaktor.
Ale to są oszczercze sugestie. Rozumiem, że nie wyciąga pan wniosków.
To pokazuje, że jej metoda przestała działać jako narzędzie zdobywania informacji. Stała się samospełniającą przepowiednią, konkursem na to, kto kogo bardziej, być może głośniej przekrzyczy i zręczniej obrazi. Konsekwencje tego zjawiska są katastrofalne i wykraczają daleko poza sejmowe korytarze. Po pierwsze, taki styl doszczętnie niszczy zaufanie do zawodu dziennikarza, kiedy telewizja publiczna finansowana z pieniędzy wszystkich Polaków promuje metody oparte na skandalu i prowokacji, wysyła jasny sygnał: nie jesteśmy tu, by was informować, jesteśmy tu, by prowadzić wojnę w imieniu jednej ze stron. To pogłębia cynizm i utwierdza miliony ludzi w przekonaniu, że wszystkie media kłamią, a prawda nie istnieje. Po drugie, napędza to toksyczną spiralę polaryzacji. Agresywne dziennikarstwo prowokuje agresywne reakcje polityków. Te reakcje są następnie przekazywane w mediach jako dowód na arogancję i butę klasy politycznej. To z kolei usprawiedliwia w oczach odbiorców stosowanie jeszcze bardziej agresywnych metod dziennikarskich. W tym błędnym kole nienawiści ginie jakakolwiek merytoryczna debata. Zamiast sporu o podatki, reformę zdrowia czy politykę zagraniczną dostajemy niekończący się serial personalnych zaczepek, ripost i memów. To jałowa, wyniszczająca gra, w której jedynymi przegranymi jesteśmy my wszyscy, obywatele. Historia Justyny Dobrosz-Oracz to ponury obraz. Obraz kraju, którego elity medialne i polityczne wpadły w śmiertelny uścisk, z którego nie potrafią się uwolnić. Pytanie, czy jest ona przyczyną tego stanu rzeczy, czy jedynie jego najwierniejszym produktem, pozostaje otwarte. Czy jej styl to wada, czy może jednak skuteczna odpowiedź na arogancję polityków? Dajcie znać, co myślicie o tym wszystkim w komentarzach i czy pani Dobrosz-Oracz przebiła już panią Schnepf, czy jeszcze nie. Czekam na wasze opinie, a ja się z wami żegnam. Cześć!